Spider-Man Daleko od domu to najnowsza odsłona przygód Człowieka Pająka i zarazem jego drugi, solowy film osadzony w Marvel Cinematic Universe, w którym powracają Jon Watts za kamerą i Tom Holland w roli tytułowej, a wraz z nimi Marisa Tomei, Jon Favreau i Zendaya. Dodatkowo obsadę zasilili Jake Gyllenhaal jako Mysterio oraz starzy weterani kinowego uniwersum Marvela Samuel L. Jackson jako Nick Fury i Cobie Smulders jako agentka Hill. Film jest ostatnim z trzeciej fazy MCU i zarazem pierwszym ukazującym świat po wydarzeniach pokazanych w Avengers Endgame. Na wstępie zaznaczę, że jestem wielkim fanem Spidermana i dlatego muszę przyznać, iż jestem szczęśliwy, w jakich pięknych czasach przyszło mi żyć, zważywszy na to, jak dobrą pasą w rozmaitych mediach nasz pajączek się cieszy. Bowiem w przeciągu ostatnich lat nie dość, że ma na koncie świetne występy w filmach kinowego uniwersum Marvela, to jeszcze doczekał się kapitalnej gry na PS4 oraz kinowej animacji Into the Spider-Verse, którą uważam za prawdziwe dzieło sztuki i którą swoją drogą gorąco polecam. Zatem też na kolejny film kinowy, dodatkowo będąc zaabsorbowany udanym Homecoming, czekałem ze spokojem i kredytem zaufania do twórców. No i powiem wam, że się nie zawiodłem. Ale zanim podzielę się swoimi wrażeniami, może na początek zdradzę nieco fabuły. Film dzieje się po wydarzeniach z ostatnich Avengers, gdy świat wciąż nie może się pozbierać po wstrząsających wydarzeniach po bitwie o Ziemię. Peter Parker w celu odreagowania tymczasowo porzuca kostium Spidermana i udaje się na szkolną wycieczkę do Europy, aby spędzić więcej czasu ze swoją klasą i MJ. Jednak i tam nie zazna spokoju, bo szybko odnajdują go Fury i Hill z tajemniczym Quentinem Beckiem i werbują do udziału w akcji mającej powstrzymać zagrożenie pustoszące cały kontynent. Już na wstępie wyróżnia się miejsce akcji. To jego pierwszy film, którego lwia część nie dzieje się w Nowym Jorku. Ale nie pierwszy raz dla samego bohatera, który przecież walczył już u boku Avengers z Thanosem na innej planecie.
Bitch, please, you've been to space.
Ale dzięki temu dostajemy tutaj powiew świeżości. W końcu to już siódmy film z tej serii i zarazem trzecia, druga część. <laughs> O matko. Dlatego dobrze, że się na to zdecydowano. Gdyż po pierwsze, nie wałkujemy kolejny raz Nowego Jorku, a po drugie, mamy kolejną po Homecoming okazję zaobserwowania Parkera jako po prostu ucznia w swoim szkolnym środowisku pośród przyjaciół z klasy, co w poprzednich filmach od Sony było dotąd z jakiegoś powodu pomijane na rzecz tego żenującego wątku romantycznego, ciągle wypychanego na pierwszy plan.
A przy tym dostajemy też dobry moment na oddech po tym smutnym i przełomowym kinowym evencie w postaci Avengers Endgame. No i w końcu dochodzimy do naszego pajączka. Tom Holland po raz kolejny udowadnia, że jest urodzony do tej roli, będąc zarówno świetnym Peterem Parkerem, tym nieśmiałym, skrytym nerdem, jak i Spider-Manem. Pewnym siebie, gadatliwym gościem w kostiumie, trochę niedoświadczonym, zważywszy na to, że mamy tutaj nową, odmłodzoną wersję tej postaci, ale dzięki jej niezaprzeczalnemu urokowi i charyzmie w pełni kupuję Toma w tej roli. No i chyba nie muszę mówić, że Tom wygląda jak nastolatek, którym Spidey przecież był na początku swojej superbohaterskiej krucjaty. Także niechaj Tom Spider-Manuje nam jak najdłużej. Jest Spidey, zatem musi być i przeciwnik. Tym razem wybór padł na Mysterio, w którego wcielił się Jake Gyllenhaal. Osobiście cieszyłem się z tego wyboru, bo to naprawdę świetna postać, która daje niezłe możliwości. Ogólnie Spidey w komiksach ma naprawdę świetną i bogatą galerię złoczyńców. A widząc, że Marvel Studios celuje raczej w villainów, których w filmach dotąd nie mieliśmy, to Mysterio wydawał mi się idealnym wyborem na sequel. Mając w pamięci naprawdę solidnego Vulture'a z poprzedniej części, a jednocześnie wiedząc, że czarne charaktery nie są mocną stroną większości filmów Marvela, mogę od razu uspokoić. Jake jest świetny w tej roli i wliczyłbym go do tego elitarnego grona jakościowych złoczyńców w filmach MCU. Nie jest to ten sam Mysterio co w komiksach, ma trochę inne motywacje, ale moim zdaniem w ramach tej historii to działało. Oczywiście nie mogę powiedzieć na temat tej kreacji za wiele więcej, bo musiałbym wchodzić w spoilery. Właściwie to cały film jest pełen zwrotów fabularnych, zwłaszcza jeśli chodzi o wątek Mysterio. Ale mogę od razu uspokoić, że nie było tutaj czegoś tak bezczelnego jak w przypadku Mandaryna w Iron Manie 3, także możecie odetchnąć z ulgą. W każdym razie Jake i Marvel wyciągnęli z tej postaci 100% jej esencji i nie ukrywam, że chciałbym zobaczyć więcej Mysterio w przyszłości. Wielkim wygrywem tego filmu okazała się Zendaya w roli MJ. W Homecoming jej postać mieliśmy okazję poznać przelotnie, gdzie była jedynie tłem dla głównego bohatera. Tutaj nasza MJ dostaje większą rolę i muszę powiedzieć, że ta postać w zasadzie kradnie sceny, gdzie nie jest jedynie ładną buzią i typową damsel in distress, a kompetentną bohaterką, która od czasu do czasu pomoże naszemu pajączkowi, a przy okazji odegra parę naprawdę sympatycznych scen z Parkerem, gdzie między tą dwójką aż czuć chemię.
Oczywiście nie jest to MJ z komiksów. Sama postać też nazywa się Michelle Jones, a nie Mary Jane, ale i tak ma w sobie sporo z esencji pierwowzoru, a aktorka to sprzedaje. Osobiście nie mogę się doczekać jej więcej w potencjalnym sequelu, a samą Zendaję na pewno czeka kariera. Bez zarzutu wypadają również stare wygi Fury Jacksona oraz Happy Favreau, którzy nie są tu jedynie haczykami na widzów mającymi reklamować film, a mają swoje miejsce w historii i przy tym w pełni wykorzystują swoje ekranowe 5 minut. Zwłaszcza ten drugi, który robi tutaj za głos rozsądku i wsparcie protagonisty, a przy tym dostaje jedną naprawdę emocjonującą scenę. Spider-Man Far From Home to naprawdę udany sequel, właściwie jeden z lepszych w MCU, a przy tym bardzo dobry epilog do trzeciej fazy, jak i całej Infinity Sagi. Przy okazji również jeden z lepszych filmów o Spider-Manie. Nie najlepszy, bo w moim rankingu to miano wciąż dzierży Into the Spider-Verse, ale jeśli brać pod uwagę wyłącznie filmy aktorskie, to w moim rankingu znalazłby się ex aequo ze Spider-Manem 2 Raimiego. Przy tym też jest to pajęcze kino w nowym i świeżym wydaniu. Gdyby świętej pamięci Stan Lee tworzył tę postać dzisiaj, tak zapewne by ona wyglądała. Nawet jeśli jej silne powiązanie z MCU widoczne jest gołym okiem, co w przypadku pierwszego post-endgame'owego filmu z tej serii było raczej nie do uniknięcia, to i tak wciąż dobrze działa jako samodzielny twór na własnym podwórku, będąc zarazem dobrym momentem na oddech i rozluźnienie po ostatnich Avengers, a przy tym całkiem sprawnym wprowadzeniem do fazy czwartej. Jeśli miałbym już mieć jakieś osądy, to mógłbym doczepić się trochę do scen akcji, które choć zrobione kapitalnie, to miały jednak momenty, kiedy tempo siada. Humor i dialogi momentami wymuszone, a czasem wręcz slapstickowe, ale i tak nie były w stanie mi popsuć ogólnej radochy z oglądania. Ja na seansie bawiłem się świetnie, dlatego mój werdykt brzmi, że Spider-Man Far From Home to solidna robota. Idźcie do kina, bo się nie zawiedziecie. A że to lato jest raczej ubogie w dobre blockbustery, to tym bardziej warto nowemu Spidey'emu dać szansę i złapać się w jego sieć. Ponadto są dwie sceny po napisach, dla których zdecydowanie warto zostać do samego końca. A jeśli o mnie chodzi, to widzimy się przy nowych materiałach, w tym paru zaległych. Nie obiecuję, że prędko to nastąpi, bo przeważnie jestem trochę zajęty lub co chwilę gdzieś wyjeżdżam, przy czym czas, który poświęcam na pojedynczy klip na kanale, to już bardzo dużo. Ale spokojnie, pracuję nad tym. Może się jeszcze ogarnę. W każdym razie dajcie mi szansę.
A dodatkową motywacją są dla mnie także wasze subskrypcje, łapki i komentarze, do czego gorąco Was zachęcam. Także na ten moment dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!
I can't break myself and I can't go on. And your fake smiles is the only reply that I get.